Ech, tak już się tą telewizję patrzę i patrzę, trochę już mi się nudzi ostatnio, może bym się coś, nie wiem, pooglądał, kurde. Dobra, już tam wyłączam tą telewizję, bo to tam nic w ogóle tu nie ma ciekawego. Hej, cześć, witajcie z tej strony Hawajes, witajcie w kolejnym odcinku z gry Let's Play is Minecraft, oczywiście na DCA Pack. Na początek wam, moi drodzy, znowu mi się myli F5 z F6. Na początku chciałem wam, moi drodzy, coś powiedzieć, później przejdziemy sobie do takich lekkich zmian, które tutaj u mnie w bazie się zrobiły. No, pierw chciałbym powiedzieć, moi drodzy, że tak to powiem, robię sobie taką krótką, no może, dobra, nie krótką, ale robię sobie ogólnie przerwę od YouTube'a, nie będzie już tak aż tyle odcinków. Troszeczkę sobie po prostu robię przerwę. Jak będę się nudził, coś wrzucę w międzyczasie, ale to nie będzie jakoś dużo czy coś. No po prostu tam jeden odcineczek, ale robię sobie taką przerwę, tak do, no tak jakoś do 20 kwietnia, coś takiego robię sobie, moi drodzy, przerwę po prostu w tym kwietniu od YouTube'a. Od czasu do czasu będę coś oczywiście wrzucał, ale niedużo tego będzie. Dobra, ale przejdźmy do Let's Play is Minecraft. Na początku widzę, muszę sobie chyba jednak shadery nieco słabsze włączyć, bo tak troszeczkę, no nieco mi ladży, a ja nie lubię, jak mi ladży. Więc powrót do gry, o, teraz lepiej, o, ale to pewnie będzie to takie uderzenie słońca. Pokażę wam tutaj, ja pokazuję kuchnię, to wszystko. Podostawiałem sobie dużo skrzynek. Tutaj sobie powkładałem te moje wszystkie rzeczy, bronie, te kołczany, muszkiet nawet, co mi się udało zdobyć. No ogólnie różne rzeczy. Mam tutaj nawet już pełną skrzynkę. W ogóle właśnie, gdzie jest moja woda? Bo ja potrzebuję, gdzie ja mam to wiaderko z wodą jakieś, kurde. Właśnie nie wiem, ale dobra. Pokażę wam ogólnie nieco moją bazę i wybierzemy się dzisiaj na bossa, moi drodzy. Ach, to uderzenie słońca. Let's Play is Minecraft. Dobra, pokażę wam, moi drodzy, dzisiaj ten domek. Na początku ja go sobie tak nie wiedziałem, co z nim zrobię, to sobie tutaj go przerobiłem. I tutaj teraz trzymam moje, że tak to powiem, sety. Tutaj jest oczywiście taki jeden diaksowy, skórzany, słabszy i te brońki, co to między innymi w tej twierdzy zyskałem, te mieczyki, to wszystko praktycznie też. Tylko ten toporek właściwie w skrzynce tam znalazłem na gotowo. Ten mieczyk, co teraz mam w łapie, też zyskałem w twierdzy, tak tylko przypomnę. Tutaj wybuchł mi, pamiętam, creeper, to pozalepiałem tymi blokami, jakimi miałem. To jest akurat taka fajna cegłówka, taka, że stara. Taki ten tekstury. Tutaj sobie to tak ogrodziłem. Tutaj mam moją plantację wszystkiego. Tutaj mam melony, Tutaj sobie mi trzcina urosła, tutaj to są te jakieś zgry warzywa, takie rzeczy i tutaj jest oczywiście zboże, ziemniaczki, marchewka, to też coś z gry i tutaj mam, nie wiem, czy to jest rzodkiewka, czy co to jest, ale to są te warzywa, to są tutaj z jakiego te kamyszki, to też coś się kraftuje tam. Co tutaj wam pokażę? Fajny plus, zyskałem poza nagrywkami konia. Nazwałem go... O kurde, czekajcie. Łe, muszę se... Okej, już jestem, musiałem se podczepić baterię do laptopa. To jest Altivo, siema Altivo. Jeszcze cię nie nazwałem, bo nie mam name taga, ale nawet wytrzymały jest, więc sądzę, jedziemy na bossa, czemu by nie. Tutaj nie dokończyłem jeszcze murów, coś tu będę robił, ale nie wiem co. Dobra, sądzę, że jedziemy. Ue. There's nothing, no, na, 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 na. O kurde, no Altivo, chodź tu, bo nie wytrzymiem. Co ty tu nie przejechać nie możesz, to trudno. Muszę te płotki to wszystko poniszczyć, bo tu się koniem nie da przejechać normalnie, więc... Halo, co mnie blokuje? Coś tu się... No kurde! O ja cię. Jak się wkurzę, to to zaraz rozwalę. A chyba to zrobię kilofem moim rubinowym. O kurde. A dobra, już tam nie będę się z tym... Altivo, ja wiem, chodź za linkę, bo ja nie mogę na tobie ujechać ostatnio. Dobra, wiem, widzę, że się tam bugujesz, chodź za linkę. W ogóle tych linek to tyle mam, że szkoda gadać. Smycz i wezmę se to. O, i to jest ta spoko broń, co zyskałem twierdzy, to miał ten boss ją tak jakby. Plus 7 do obrażenia nie jest... Mój mieczyk jest lepszy, bo on nie, no coś tam ileś tam ma. Ale też nie jest to najsłabsza broń jak pod względem zwykłego Minecrafta. O jacie, jeszcze zaczęło padać, no kurde. Ja to mam szczęście. No halo, ja chciałem cię za linkę wziąć. Dobra, może teraz na tobie wyjadę tu, Altivo. No co tu się dzieje? Halo, Altivo. Chodź tu. No kurde. Dlaczego ty tu nie możesz nigdy mi przejechać? Skacz, spam, przejedziesz. Dobra, nie będę się... Dobra, idziemy bez konia. Szkoda, że zaczęło padać, ale trudno. Idziemy na bossa. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Cyk, cyk, cyk. Idziemy na bossika. Jak jest za głośno, to sorry. Ogólnie zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subika i bla bla bla. Ciekawi mnie, jak ten boss w ogóle wygląda. Boję się, że jak tutaj wejdę, to mnie od razu zacznie atakować. Tu jest już jakaś dziurwa, ale ja sobie zrobię swoją. Cyk, cyk, cyk. Jak ten boss wygląda, tego nie chcę wiedzieć. Już się boję, moi drodzy. Halo, tu coś jest?
Halo, jest tu ten boss, czy go nie ma? Bo chciałem się na niego wybrać i widzę, że... A bo tu chyba dach zaczął przeciekać, a tam coś się powinno respić na górze chyba, to ja tam bym wszedł. Tylko mam o co, no właśnie chyba niezbyt... Nic chyba zbytnio nie zabrałem, to jest mój minus teraz. Czekajcie, cięcie zrobię. Kurde. Dobra, sądzę, że odpuszczę chyba sobie, słuchajcie, tego bossa, ja nie wiem. On tam gdzieś jest, ale trudno. No kurde, co to tak głośno? Dźwięki. Pole widzenia, muzykę, w ogóle mi wywal, ja tam po co mi muzyka w Minecrafcie? Sterowania, ustawienia gry, losowe ustawienia. Dobra tam, no. No, jest od razu ciszej, kurde, a nie. Nie wiem, co się dzieje z tym. Co? Goblin? Czy co, jak to się nazywa? Siema. Na hiciora zajdziesz? U mnie czy tak niezbyt? Chyba niezbyt. W ogóle ty jesteś agresywny, czy nie? Chyba nie był agresywny, a go zabiłem. Trudno. Dobra, lecimy dalej. Chyba sądzę, teraz sobie polecimy, czemu by nie tam do twierdzy, albo... O, siema, Gilfriend. <laughs> Polecimy sobie do twierdzy, bo tam widziałem jakieś typki zostały. A, ła, spadłem. Najgorzej jak tu zawsze spadnę, tutaj, no, ledwo się da wyjść. Tylko tutaj, o, już sobie zrobiłem ścieżeczkę, bo już kiedyś tutaj spadłem. Co tu w ogóle jest, ty? Coś się tu jeszcze dorespiło, ja myślałem, że tego nie ma. Co to jest, kurde? Tutaj widzę coś, ktoś... O! Ty, ej, tu była podziemia chyba. Kurde. Kurde. Muszę to zobaczyć, co tu jest. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Kurde, o, tu już widzę ciemno jest trochę. Ale tu chyba, no, tu nic nie ma. Tutaj trzeba... Tutaj widzę, trzeba zejść do... Haha, taki lifehack na te takie schodki, ale później go się nie da zrobić, bo jest ten głupi od środka taki ten i... Ale mi ladży z tymi shaderami, ale trudno. Ważne, że daje radę, hehe. O kurde. Gdzie ja jestem? No nie, no jeszcze mi ladży. Coś za dużo. Dobra, to biorę te shadery. Done. Gotowe. Ja lubię shadery, ale mi ladży ze wszelkimi shaderami. Tutaj... Co tutaj może być? Oby tutaj nie było...
Żadnego potwora, bo... O kurde, zombie! O kurde, boję się. O kurde! Zaciupie mnie zaraz zombie. Dobra, coś tutaj, o tutaj widzę dźwignia jest, ale... Czy coś tutaj jeszcze jest? Chyba nie. Co to jest za dziwne pomieszczenie? Nie rozumiem, ale dobra, idę tutaj dalej. Co to? Tutaj jest, widzę, jakaś tam dziurwa, tam się da przedostać. A.